Okej, hej ludzie, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Helena, a to jest w... Zagrajmy w Prison Architect. Wracamy sobie do naszego prisona, wspaniałego, super. Przepraszam za to, musiałam sprawdzić, czy mikrofon mi nagrywa. <clears throat> Dobra, jesteśmy z powrotem w naszym więzieniu. Ostatnio było dużo planowania, mało robienia. Przemywaliśmy sobie kuchnię. Tutaj żeśmy sobie porobili troszkę... Eee... Ilu jeszcze czeka? Żaden. No dobra, zrekrutowaliśmy jednego informatora, więc teraz go puści-, puścimy. Co tu, co tutaj mamy? Eee, mamy tutaj informacje o naszych więźniach. Jacy oni są, kim oni są, czego możemy się po nich spodziewać. Na przykład e, stoical, czyli spokojny, e, strong, silny, twardy, nieustraszony. Spoko. Dobrze jest wiedzieć takie rzeczy. Teraz jest czas jedzenia. A on idzie na terapię. Mm. Nie no, spoko. Niech się leczy. Yy, zaraz go sobie sprawdzimy. Tutaj muszę rozwalić tą ścianę, ponieważ to jest korytarz i ta ściana mi przeszkadza. Bardziej niż bym chciała. On dalej tutaj jest, tak? Teraz macie czas wolny, więc teraz... Glina cię powinien zabrać tutaj. O! Więzień mi wyszedł. Fajnie. Jestem zadowolona z tego powodu. Nikt go nie podejrzewa. Aha, on już nie jest, tak? Musiałabym go dać aktywować ponownie, ale nie chcę tego robić. Zamiast tego kupimy sobie dwa łóżka. Ilu ja mam? Mam trzech kucharzy, trzech woźnych. Dobra, to mi w sumie wystarczy. I na razie, zanim polecimy sobie gdzieś dalej, yy, rozwalę tą siatkę, która jest tu, gdyż ona mnie irytuje. Aha, oni drzewo też rozwalają. Spoko. Niech rozwalają. To też macie zniszczyć. No, super. Yy, I zbudujemy sobie tak. Mhm. Tutaj staff doors. I pieski.
Przeciągniemy sobie patrol troszkę inaczej. Ja tutaj ledwo widzę ten paseczek, wiecie? Jest pokazane, że coś tu się dzieje, ale ledwo to widzę. Dobra. A jest to od razu poprzesuwane i poprzestawiane. Zabieramy się do przeciągania naszych kabli i całej reszty. I tak, i muszę zrobić jedną rzecz, której nie zrobiłam wcześniej, a która jest bardzo, bardzo ważna. Mianowicie rury. W tym momencie ciśnienie w naszych rurach w tej części więzienia jest nieodpowiednie. Dlatego muszę postawić to. I to wszystko, nawet nie tu, tylko tu, dotąd. Tak. I to wszystko zostanie połączone tą wielką rurą, ponieważ w tej wielkiej rury, rurze jest ciśnienie, a natomiast w, tej, w tych mniejszych rurach jest ciśnienie, ale ono się zmniejsza z czasem. I ważne jest, żeby utrzymywać to ciśnienie na stałym poziomie, żeby wszędzie dochodziła woda. Ponieważ jak wcześniejszy odcinek nagrywałam, po raz pierwszy, to miałam mm, złe ciśnienie w rurach. To nie miałam właśnie tych grubych rur, przez co nie miałam odpowiedniego ciśnienia, przez co nie miałam, w tej części więzienia nie miałam w ogóle wody. Bo jednak mimo wszystko na drugim końcu mapy jest nasz, nasza pompa. I tak, yy, programy. Jak to jest możliwe? Granty. Drugs, find the illegal narcotics. Czy tego nie będę mieć zrobionego? Tak, od razu mi to zrobiło. Zrobimy sobie to. Mhm. Session like medical bed. A to mam zrobione. To chcę. By a teacher in a classroom. Uh, three hours. Each prisoner requires school desk. Hire external instance. Jak to? O... A jeśli bym zrobiła tak? To jest infirmary. To, to się nie liczy. Alcoholics therapy. To nie wymaga nic. Ponieważ wszyscy alkoholicy mi się już wyleczyli albo uciekli.
Trzech nagle. Jak możesz mieć all rooms booked? Masz dwa pokoje. Infirmary, kitchen, classroom. To już mogę wyłączyć, bo wszyscy mi zdali. Tak? dwudziestu skończyło, piętnastu zdało. Czy ja mam w ogóle nauczyciela? Bo nie mam możliwości nauczyciela mieć. To mam wszystko education odblokowane. Tego nie będę odblokowywać, bo to mi nie jest potrzebne. Chyba że muszę mieć dodatkowego psychologa, ale to się mija z celem w takim razie. Chyba że to ma coś związek z reżimem, ale jakoś wątpię, bo oni tutaj mają wpis do czasu. Trzy godziny. Na pewno mają trzy godziny. School desk. No mają school desk. Jest klasa. To nie... Tutaj nie ma nauczyciela. Z tym jak mogły być pokoje zajęte? Nie rozumiem tego. Mogę ewentualnie klasy przebudować. Czy zamiast dismantle objects e, pięć na pięć. Ok, czyli to mogę podzielić na dwa. Spoko. Ok, zbudowali. Demolish walls. Super. Dismantle i demolish walls. Naprawdę zastanawia mnie, na jakiej zasadzie działa ten program. Aż wam powiem, że klasy rozwalę.
No nie wiem. Niech się ten psycholog zajmuje. No equipment, okej. Dismantle me. Dismantle, dismantle, dismantle. Tego nie dismantluj. No nie wiem, zobaczymy. Spróbujemy to jakoś ogarnąć. Może nam się uda. Okej, i co ja tu chcę? Przede wszystkim patrole. W sumie przydałoby mi się ich dwóch więcej. I to zrobię. Okej. <clears throat> I teraz. Clone tool. Tak i tak. Tak. I tak. I okej. Będę mieć dziesięć dodatkowych celi. I zrobię kolejnego granta. Wiecie co? Zwinę to już, bo mnie denerwuje. I dobra, zajmijmy się teraz naszymi klasami. Classroom. Niech będzie pięć na sześć. Wall. Nie, nie, nie. Nie tutaj wall. Classroom. Nie no, tutaj musi być. pięć na sześć. I czekaj, tutaj teraz będzie pięć na pięć i tu będą drzwi. Co ja kombinuję? Nie wiem. Możemy zrobić to tak i to tak. I to tak. I tak. Nie wiem, czy to zadziała. Zobaczymy.
Okej, na razie tutaj budują, więc niech budują. To jest w sumie najważniejsze, powiększenie wielkości naszego więzienia. Ilu przyjmiesz więźniów? dwudziestu dwóch, okej. W obecnej mamy, w chwili mam trzydziestu ośmiu i pięćdziesiąt cel, czyli... Nie. Tak czy nie? Nie. dwunastu mogę przyjąć. Hmm. Aha, dobra. Taki mały szczegół. Ale okej. Nadrobimy to zaraz. I będzie spoko. <clears throat> Pokaż mi. tysiąc trzysta bez siedem i trzy dziesiąte dnia. Wow, jestem pod wrażeniem. Dobra. Yy, office desk. jeden, dwa, <coughs> trzy. <coughs> Aj. <coughs> Spoko. Zobaczymy, jak to będzie działać. I ciebie, gliniarzu, mój drogi złoty, chcę, żebyś zaczął chodzić tak i tak. Czy to jakoś zadziała? Zobaczymy. Programs. No equipment. Zacznij mi to. Okej. Trzymaj i start. Jak, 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 jak all rooms are booked, skoro masz kurwa trzy kla-, a, nie chce mi się. Nie wiem, może jakiś bug, może muszę grę zrestartować. Nie wiem.
Naprawdę nie wiem. Co teraz? Teraz mam dość spore więzienie. I powiem wam szczerze, że muszę jak najszybciej... Clone tool. Muszę jak najszybciej zająć się... Dokładnie. Zająć się yy, zwiększaniem dochodów. Ponieważ to, że ja większość rzeczy do pieniędzy zarabiam tylko i wyłącznie dzięki temu, że jest dzień bez incydentu, to mi się bardzo nie podoba. Ponieważ wiem, jak szybko to się może zmienić i to jest bardzo złe. I ja chcę... Mm, metal detector. Tutaj chcę. Tutaj chcę. Tutaj chcę. Tutaj chcę. Nie tu. Tu chcę. Mhm. Na razie to wszystkie miejsca, w których chcę. A ty co tutaj? Co? pięć na pięć, indoor, school desk. Co ci na... Czy to jest... Czy to jest... Office psychologa. No. O, mi to za classroom wziął. Nie no, takie bugi się zdarzają. To jednak mimo wszystko jest wciąż alfa. Yy... Jeszcze tego nie zamontowali. Tutaj już tworzą, czyli będziemy mieć sześćdziesiąt miejsc, co oznacza piętnaście. Spoko. Zmieszczą mi się. <clears throat> Znaczy oczywiście jak skończył to robić, nie? Okej, trzeba ich tutaj pilnować teraz. Bo oni uwielbiają sobie wstawiać najpierw drzwi, a dopiero potem całą resztę. Jakby nie można było najpierw całej reszty, a później drzwi. Takie mają po prostu... Takie mają widzimisię.
To jest misie. Tak samo jest, strasznie mi śmieszy, jak na przykład tutaj jest taka pusta cela, on tu wstawi drzwi i on tutaj już nie może wejść do tego miejsca. Nawet jak ścian nie ma, to on nie chce do tego miejsca wejść, bo on chce koniecznie wejść przez drzwi. To mnie zawsze bawi. Okej. Będziemy mieć nowych więźniów teraz. Może ich sobie obejrzymy? Za minutę. To jest na razie żarcie. Jak nam się poziom prądu podniósł. A tutaj pieski śpią. Znaczy piesek. O, jak słodko. Dobra. Visitation. Visitation. Visitationes. Okej, nasi więźniowie. Jak ktoś chce, to sobie zapauzuje. Znaczy niektóre te opisy... O, na przykład Luke found himself with the blood of his girlfriend on his hands after brutal stabbing her with a plastic fork and called himself in. Uh, she died in his hands and he uh, waited for the police to show up. His excuse? He didn't want her to live. Stand by to four years for multiple crime, including violent disorder and violent disorder. Okej. Czyli za, z-, zabił swoją dziewczynę, ale został zamknięty za zakłócenie porządku. Spoko. Niech im będzie. Ośmiu więźniów zmieszczą się. Jak, jak skończą, to się zmieszczą. I tutaj mamy kolejnych. Born in early nineties. Nie powinnam czytać, bo ja czytam tak koślawo po polsku bardzo. On jest y, lead a quiet life until he found a body him, uh, hidden in the woods behind his home. After this uh, gruesome find, he quickly lost his mind, resulting in the murder of his twenty neighbors. Ooh, children included. Wow. I zo- zamordował dwadzieścia osób, w tym dzieci, został skazany tylko na trzy lata for joyriding. Serio? Taki nonsens, ale mimo wszystko bardzo yy, bardzo ten bardzo prawdziwy nonsens. Yy, Co? Spinks murdered twenty, fifty-seven people, each suffered a horrified, brutal death. No pa uh, pattern, sink weapon of choice is a comb hammered. He crushed the skulls of his victim and gouged out their eyes. He revealed his own teeth with a kitchen knife and some T C P. Co to jest T C P? Files completed. Hi. <laughs> Cześć! Został skazany na czternaście lat za jazdę w korkach, tak? Nie, trafficking to nie będzie jazda w korkach. Ale się śmieję. Po prostu... Okej. Zabraknie nam jednego miejsca, ale cóż. Mówi się trudno. Pokaż mi, są tutaj rozplanowane. Okej, łażą sobie w tej we w te. Bardzo mnie to cieszy. Niech sobie łażą. To nie ma prądu. Ale tym się zajmiemy w następnym odcinku. W tym bardzo Wam podziękuję za uwagę. I to by było na tyle. Więc do zobaczenia w kolejnych. Na razie.